Prowadzi w cyklu Planica siedem. Oczywiście siedmiu tych skoków to nie będzie się wliczało do, do noty w tej klasyfikacji, ale jest szansa, że ten konkurs będzie rozegrany w pełnym wymiarze. No a Paweł Pawlovčič jest w wybornej formie, ależ wylądował! Ależ to był lot, coś niesamowitego! Rewelacyjny występ. dwieście czterdzieści dziewięć i pół, no pół metra zabrakło tylko, aby wstąpił do tego mm, elitarnego klubu zawodników, którzy przefrunęli w powietrzu dwieście pięćdziesiąt metrów. No pół metra zabrakło, ale jakiż fantastyczny występ Słoweńca. Bardzo mocny wiatr pod narty w porównaniu z tym, w jakich warunkach skakali konkurenci, bo ponad pół metra na sekundę. Z tego tytułu ponad siedem punktów będzie odjętych. No ale jest z czego odejmować. dwieście czterdzieści dziewięć i pół metra. Oceny od sędziów szesnaście, szesnaście i pół, siedemnaście nie mogły być za wysokie, no bo e, lądowanie nie było idealne, ale na szczęście było bezpieczne. Nic się nie stało Borowi, mimo że no, praktycznie rzecz biorąc już na płaskim lądował. Nie podparł. No a tu reakcja członków sztabu, którzy wyskoczyli niemal tak wysoko jak Bor Pavlovčič z progu. Będzie liderem oczywiście, będzie liderem, umocni się na moment przynajmniej na prowadzeniu w cyklu Planica siedem.
Dawid Kubacki nad Laniszkiem miał jeden i dwie dziesiąte punktu przewagi. Widzą Państwo wyświetlone sto trzydzieści metrów. W pierwszej serii było sto trzydzieści jeden Dawida. Lider Pucharu Świata w powietrzu po drugie zwycięstwo na inaugurację nowego sezonu. Tak jest! Tak musi być, proszę Państwa, bo to jest piękny, kolejny piękny skok w wykonaniu Dawida Kubackiego. W dodatku sto trzydzieści trzy i pół metra, więc taka sama odległość jak Lindvika, czyli dwie najdłuższe to właśnie tych zawodników. dwa i sześć dziesiątych punktu dodane za wiatr, noty dziewiętnastopunktowe od wszystkich sędziów. Dawid Kubacki, król Wisły w tym sezonie, wygrał wszystkie sesje, w których startował przez trzy dni.
Nieprawdopodobna dyspozycja naszego wspaniałego skoczka. Jeszcze raz ogromne słowa uznania, wielkie gratulacje, brawo dla Dawida.
Po pierwszej serii przewaga nad Andrzejem Laniszkiem nie była duża, to był punkt i dwie dziesiąte. Laniszek w drugiej serii skoczył wyśmienicie, ale riposta Dawida była miażdżąca. Fantastyczny, fantastyczny występ Dawida Kubackiego.
Zdobywał przynajmniej jedno złoto i był nim naturalnie Kamil Stoch, a teraz Ryoyu, który ma już tyle zwycięstw, dwadzieścia trzy w Pucharze Świata, ale teraz niełatwe warunki. Czy poleci nad warunkami, jak kiedyś ci najlepsi? Chyba tak, chyba tak. Bo widzieliśmy, że Lindvik sobie nie poradził, Granerud, Eisenbichler, Laniszek, Kraft, ale Ryoyu to Ryoyu, sto cztery i pół metra, minimalnie dodane cztery dziesiąte punktu za wiatr z tyłu, a więc on naprawdę jest wielki.